Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich podcastów. Dzisiejszy temat jest mi szczególnie bliski, ponieważ dotyczy czegoś, z czym sama się mierzyłam. Chciałabym dziś opowiedzieć Tobie o ciele, ale nie w kontekście kolejnych diet, wyścigu o idealną sylwetkę czy nowych trendów w mediach. Chciałabym poruszyć temat dużo głębszy, o presji wyglądu, o oczekiwaniach, jakie narzuca nam społeczeństwo i o tym, jak budować zdrową, trwałą relację ze sobą, niezależnie od tego, jak wyglądamy. Wiem, jak łatwo jest wpaść w pułapkę porównań, krytyki, ciągłego poprawiania siebie. Wiem też, jak ogromną siłę daje zatrzymanie się i zadanie sobie pytania, czego naprawdę potrzebuję? Nie jak wyglądam, ale jak się czuję. Jeśli kiedykolwiek czułaś, że twoje ciało nie jest wystarczające, jeśli kiedykolwiek miałaś wrażenie, że musisz się zmieniać, by zasłużyć na akceptację, ten odcinek jest właśnie dla ciebie. Usiądź wygodnie, weź głęboki oddech i pozwól sobie na chwilę refleksji. Dzisiejsze społeczeństwo jest zdecydowanie ukierunkowane na wygląd. Media społecznościowe, reklamy, telewizja. Wszędzie otaczają nas obrazy idealnych ciał, które wydają się być normą. Jednak co się za tym kryje? Ideał piękna, który współcześnie panuje, jest wyidealizowanym obrazem, często dalekim od rzeczywistości. Widzimy idealne, smukłe sylwetki, błyszczące, gładkie skóry, perfekcyjne rysy twarzy. Nie ma miejsca na wady, nie ma miejsca na zmarszczki, celulit czy nadwagę. Zamiast dążyć do harmonii ciała i umysłu, zamiast pielęgnować zdrowie, jesteśmy narażeni na nieustanną presję osiągnięcia nierealistycznych standardów. Ale co jeśli to, czego szukamy, to nie idealne ciało, ale zdrowie, równowaga czy spokój? Co jeśli akceptacja ciała to klucz do szczęścia, a nie ciągła walka ze sobą? Akceptacja to także dbałość o ciało, które daje nam siłę i sprawność, a nie o ciało, które spełnia tylko oczekiwania społeczne. Ciało to nie jest tylko wygląd, to także złożony mechanizm, który wymaga troski, odpoczynku, odżywienia i miłości. W dzisiejszym świecie ogromnym wyzwaniem jest utrzymanie zdrowej relacji z ciałem. Często przyjmujemy wzorce, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Często gubimy się w dążeniu do idealnego ciała, a zapominamy o najważniejszym, o naszym zdrowiu. Współczesne kanony piękna nakładają na nas nierealistyczne wymagania, nie dostrzegając, że nie każda sylwetka to sygnał zdrowia lub siła. Tak, ważne jest dbanie o ogólną sprawność organizmu, a nie chodzi tylko o wygląd. To powinno być przede wszystkim zdrowie, wewnętrzna harmonia i komfort psychiczny.
Warto zadać sobie pytanie, jakie jest moje prawdziwe ja w kontekście ciała? Czy dbam o siebie w sposób, który sprawia, że czuję się dobrze, czy tylko próbuję pasować do narzuconych wzorców? Akceptacja siebie to proces, który nie oznacza bierności, lecz aktywne dbanie o siebie w sposób, który daje poczucie sprawczości i kontroli nad własnym życiem. Nie chodzi o to, by uznać, że nasze ciało jest doskonałe w każdej chwili. Chodzi o to, by docenić jego wyjątkowość i zrozumieć, że to, co robimy, ma realny wpływ na nasze zdrowie. Dbałość o ciało to coś więcej niż tylko aspekt estetyczny. To także troska o zdrowie, które przejawia się w aktywności fizycznej, odpowiedniej diecie i dbaniu o równowagę psychiczną. Czasami zmiana nawyków wiąże się z rezygnacją z niezdrowych przyzwyczajeń, które negatywnie wpływają na naszą kondycję, ale nie musi to oznaczać, że celem jest dążenie do wyidealizowanego obrazu. Chodzi raczej o to, by każdy krok podejmować z troską o siebie, z miłością do swojego ciała, a nie z poczuciem winy, że musimy je zmieniać, by dopasować się do innych. Zaczynając od diety, warto pamiętać, że odpowiednia żywność nie ma na celu zmiany wyglądu ciała, ale poprawę jego funkcjonowania. To, co spożywamy, wpływa na nasze samopoczucie, energię, kondycję fizyczną, ale także naszą psychikę. Regularne posiłki, odpowiednia ilość białka, tłuszczy, węglowodanów, witamin i minerałów to klucz do utrzymania ciała w dobrej kondycji. Odpowiednia zdrowa dieta nie musi oznaczać rezygnacji z przyjemności. Można zjeść smacznie i zdrowo, nie rezygnując z ulubionych potraw. Chodzi o balans, o zrozumienie, że jedzenie to nie tylko spożywanie kalorii, ale także przyjemność, która ma wpływ na nasze samopoczucie i zdrowie. Zdrowe jedzenie nie oznacza rezygnacji z przyjemności z życia, a raczej świadomego wyboru tego, co wprowadzamy do naszego organizmu. Jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, jaka jest odpowiednia aktywność fizyczna? Tu także warto zacząć od własnych potrzeb, nie dążąc do zewnętrznych celów. Wspomniana fit sylwetka nie powinna być celem samym w sobie, ale raczej osiągnięciem, które przychodzi w wyniku regularnej aktywności. Ważne jest, by wybrać formę ćwiczeń, która daje Ci naprawdę przyjemność, niezależnie od tego, czy jest to joga, spacer, bieganie, pływanie, taniec czy siłownia. Każdy z nas ma inne potrzeby i ograniczenia, więc kluczowe jest, aby dopasować aktywność do swojego ciała, a nie do oczekiwań innych.
Psychika jest równie ważna jak kondycja fizyczna. Często zapominamy o tym, jak wielki wpływ na nasze zdrowie ma nasza mentalność. Akceptacja ciała nie oznacza tylko zmiany zewnętrznej. To także uznanie, że mamy prawo do dbania o siebie, rozwoju osobistego i wewnętrznej równowagi. Każdy z nas zasługuje na to, by czuć się dobrze we własnej skórze, ale nie tylko w kontekście wyglądu. Chodzi również o to, by czuć się dobrze emocjonalnie. Warto dbać o swój umysł, zrzucać stres, odprężać się i akceptować swoje emocje. W tym kontekście istotna jest także rola psychodietetyki, która pomaga zrozumieć, jakie mechanizmy psychiczne prowadzą do zaburzeń w jedzeniu, a także jak radzić sobie ze stresem i emocjami, które mogą prowadzić do przejadania się. Nie chodzi o to, by na siłę zmieniać sylwetkę. Czasami ciało jest w innej kondycji i wymaga po prostu troski. Otyłość wiąże się z wieloma zagrożeniami zdrowotnymi, takimi jak cukrzyca, nadciśnienie, problemy z sercem. Dbałość o zdrowie w takim przypadku nie polega na dążeniu do perfekcji, ale na poprawie jakości życia i funkcjonowania organizmu. Jeśli czujesz, że twoje ciało nie funkcjonuje na najwyższych obrotach, warto poszukać sposobów na jego regenerację. Ważne, by podejść do tego z troską, a nie z frustracją. Ciało to nie tylko narzędzie do osiągania estetycznych celów, ale przede wszystkim masz do niego prawo, by dbać o nie z miłością, szacunkiem i odpowiedzialnością. Warto rozpoznać sygnały, które wysyła nam ciało i na tej podstawie podjąć odpowiednie kroki. W dzisiejszych czasach media społecznościowe, reklamy i inne formy marketingu mają ogromny wpływ na nasze postrzeganie ciała. Często porównujemy siebie do zdjęć na Instagramie czy celebrytów, którzy zdają się spełniać wszystkie wymagania idealnego wyglądu. Problem w tym, że te obrazy są często nienaturalne, odpowiednio wyretuszowane za pomocą filtrów, a czasem nawet stworzone przez sztuczną inteligencję. W tym świecie iluzji bardzo łatwo zapomnieć, że to, co widzimy w internecie, to tylko wycinek życia, a nie rzeczywistość. Nie możemy zapomnieć, że każdy człowiek jest unikalny i to, co może być uznawane za idealne dla jednej osoby, nie musi być odpowiednie dla drugiej. Dlatego warto zastanowić się nad tym, co dla nas jest naprawdę ważne. Czy to, co widzimy w internecie, naprawdę ma wartość w naszym życiu? A może warto postawić na to, co sprawia, że czujemy się dobrze we własnej skórze, niezależnie od tego, czy pasujemy do jakichś sztywnych norm.
Zamiast podążać za mediami, warto ustalić własne cele. Nie te narzucone przez społeczeństwo, ale te, które są zgodne z naszymi wartościami. Czuj się dobrze ze samym sobą i swoje działania skupiaj na tym, co daje Ci radość i poczucie spełnienia, a nie na tym, co uznaje za ważne większość. Ważne jest, by otaczać się osobami i treściami, które promują zdrową akceptację ciała i pomagają w budowaniu pozytywnego obrazu siebie. To może być zarówno w realnym życiu, jak i w internecie. Warto obserwować profile, które promują różnorodność ciał, zdrowe podejście do diety i aktywności fizycznej, a nie te, które ciągle pokazują tylko jedno, często nierealistyczne oblicze piękna. Dlaczego warto zadbać o zdrowie psychiczne? Warto pamiętać, że zdrowie fizyczne i psychiczne są ze sobą ściśle powiązane. Jeśli nie czujemy się dobrze w naszej skórze, może to prowadzić do wielu problemów emocjonalnych, takich jak depresja, lęki czy stres. Stres w szczególności jest często odpowiedzialny za zaburzenia w odżywianiu i może prowadzić do nadmiernego jedzenia lub wręcz do unikania jego. Z kolei problemy z jedzeniem mają ogromny wpływ na naszą psychikę. Wciąż zmieniająca się masa ciała, nierealistyczne oczekiwania względem siebie i krytyka zewnętrzna prowadzą do poczucia, że nigdy nie osiągniemy idealnej sylwetki. Warto więc zadbać o równowagę emocjonalną, a nie tylko o wygląd. Zwiększając naszą odporność na stres, uczymy się akceptować siebie, nie oczekując od siebie doskonałości. Psychodietetyka, która łączy aspekty psychiczne i fizyczne, pomaga w leczeniu zaburzeń odżywiania, ale także w budowaniu zdrowych nawyków. Współczesne podejście do zdrowia stawia na kompleksową troskę o siebie. To oznacza, że zdrowie fizyczne nie jest odseparowane od psychicznego. Regularna aktywność fizyczna, odpowiednia dieta i odpowiednia troska o nasze emocje i mentalność idą ze sobą w parze. Dbajmy więc o siebie na wielu poziomach, od wewnętrznych mechanizmów po zewnętrzne działania. Nie chodzi o to, by dążyć do idealnego ciała. Warto zrozumieć, że najważniejsze jest nasze zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Przestańmy porównywać siebie do innych, bo każde ciało jest inne. Jedno będzie wymagało mniej ćwiczeń, inne więcej. Jedno będzie szczuplejsze, inne bardziej umięśnione, a inne po prostu zdrowe w swojej naturalnej formie. To, co jest najważniejsze, to nasza kondycja, ogólna sprawność, samopoczucie i poczucie wartości. Pamiętaj, że wygląd ciała to tylko powierzchowność. Liczy się to, jak się czujemy, ile energii mamy każdego dnia, jak nasze ciało reaguje na to, co mu oferujemy. To, jak troszczymy się o nasze ciało, nie musi wynikać z dążenia do osiągnięcia jakiegoś wyidealizowanego wyglądu, ale z chęci zapewniania mu jak najlepszego funkcjonowania.
Bycie zdrowym to ostateczny cel, a osiągnięcie go nie musi oznaczać spełnienia społecznych oczekiwań. Czasem zbyt duża presja społeczna prowadzi do niezdrowych działań, takich jak skrajne diety czy nadmierne treningi, które mogą wywołać więcej szkód niż korzyści. Zamiast tego warto skupiać się na zdrowiu w szerokim sensie. Równowaga, spokój umysłu i zdrowie ciała są kluczem do dobrego samopoczucia. Akceptacja siebie nie jest czymś, co można osiągnąć w ciągu jednej nocy. To proces, który wymaga pracy nad sobą, ale i cierpliwości. Oznacza, że nie musimy codziennie czuć się w pełni komfortowo z każdym aspektem swojego wyglądu, ale musimy nauczyć się traktować siebie z szacunkiem i dbać o siebie. Czasami jest to trudne, zwłaszcza w obliczu licznych bodźców zewnętrznych, które podsycają nasze niezadowolenie z wyglądu. Ale warto zrozumieć, że prawdziwa akceptacja nie polega na tym, by czuć się perfekcyjnie, ale by przestać ciągle oceniać siebie przez pryzmat norm i oczekiwań innych. W tej podróży warto zacząć od małych kroków zaakceptowania swojego ciała takim, jakim jest, a potem rozpoczęcia działań, które będą go wspierać i rozwijać w zdrowy sposób. To nie musi oznaczać wielkich zmian w wyglądzie, ale przede wszystkim poprawy samopoczucia, fizycznej i psychicznej kondycji. W moim przypadku proces akceptacji ciała nie był prosty. W dzieciństwie, jak i w dorosłym życiu, podobnie jak wielu z nas, zmagałam się z trudnościami związanymi z samooceną. Często miałam poczucie, że wyglądam bardzo źle, za chudo, za grubo, ciągle coś było nie tak. Właśnie te wątpliwości towarzyszyły mi przez lata, co miało wpływ na moją pewność siebie i postrzeganie samej siebie. Z czasem, kiedy zaczęłam pomagać innym osobom, szczególnie moim podopiecznym, odzyskiwać pewność siebie i poprawiać ich samoocenę, zauważyłam, że i moja się poprawiła. Nadal zdarzają się dni, kiedy nie widzę siebie w najlepszym świetle. Każdy z nas ma swoje chwile kryzysowe, kiedy nie czuje się w pełni komfortowo w swoim wyglądzie. Ale najważniejsze, co zmieniłam, to podejście do siebie. Zaczęłam traktować swoje ciało bardziej jak narzędzie, które ma służyć zdrowiu, a nie tylko idealnemu wyglądowi. Dzięki temu mogę się cieszyć pełnią życia bez presji, że muszę spełniać nierealistyczne oczekiwania innych ludzi. W miarę jak stawałam się świadomą kobietą, zrozumiałam, że zdrowie i długowieczność są ważniejsze niż pogoń za idealnym ciałem, które narzuca nam społeczeństwo czy media. Ciało jest naszą świątynią, ale nie jest jedynym aspektem naszej wartości. Moja droga akceptacji była długa i czasem trudna, ale dała mi wewnętrzną siłę i poczucie, że jestem w stanie pomóc innym przejść przez ten sam proces z większym komfortem i zrozumieniem siebie. Dbanie o siebie to nie tylko dbanie o wygląd zewnętrzny, ale przede wszystkim troska o zdrowie, równowagę i komfort psychiczny.
W świecie, w którym media i społeczeństwo narzucają nam nierealistyczne ideały, warto pamiętać, że zdrowie i akceptacja ciała powinny być dla nas priorytetem. Zamiast dążyć do perfekcji, postarajmy się znaleźć wewnętrzną harmonię, równowagę i miłość do siebie, co pozwoli cieszyć się pełnią życia niezależnie od tego, jak wygląda nasze ciało. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Mam nadzieję, że moje doświadczenia i przemyślenia były pomocne i zainspirowały do refleksji nad własnym podejściem do ciała i zdrowia. Pamiętaj, że akceptacja siebie to proces, który trwa, ale warto w niego zainwestować, bo daje spokój i wewnętrzną siłę. Do usłyszenia w kolejnych podcastach. Trzymaj się ciepło i dbaj o siebie.